Witam na kolejnym filmie z cyklu Pytania i odpowiedzi. Dziś będą odpowiedzi na pytania nadesłane przez widzów w miesiącu kwietniu. Sceneria może dość nietypowa, bo już wszystko jest przygotowane, no można by powiedzieć prawie wszystko, do przemeblowania pokoju, co ma też związek z planowaną inwestycją w postaci komputera, stacji roboczej do prowadzenia transmisji na żywo i obrabiania filmów, a także z przygotowaniami do sporej przebudowy instalacji elektrycznej. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. A zatem, żeby nie przedłużać, zaczynamy. Pierwsze pytanie, jakie się pojawiło, dotyczy sposobu prowadzenia przewodów instalacji elektrycznych w stropie żelbetonowym i tutaj się pojawia pytanie, czy przewody można wciągnąć do peszli i przywiązać do zbrojenia, po czym zalać betonem i czy jest to zgodne z polskimi normami, a jeśli tak, to czy można układać kable ziemne w betonie bez żadnej osłony w postaci peszla? Ja tutaj odpowiem tak. W rozporządzeniu ministra infrastruktury w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie, jest zapis, że instalacje trzeba prowadzić tak, aby umożliwić ich wymianę bez naruszania konstrukcji budynku. Jeżeli tutaj byśmy chcieli prowadzić przewody w stropie żelbetonowym, no to w tym wypadku tylko w rurach instalacyjnych lub w peszlach, aby była możliwość łatwej wymiany w przyszłości. Bezpośrednie zalewanie kabli ziemnych to jest ku przestrodze nic podobnego. Nie robi się czegoś takiego. A następne pytanie odnosi się do prowadzenia zwodów odgromowych w żelbetowych słupach.
No, chciałbym powiedzieć tu od razu, że to są przewody odprowadzające instalacji odgromowej. Widz pisze, że spotkał się z przypadkiem, gdzie bednarka wychodziła na dach z betonowego słupa, w którym była przyspawana do zbrojenia i czy to jest poprawnie wykonane. Można w roli przewodów odprowadzających też wykorzystywać metalowe elementy konstrukcji budynku, ale na pewno nie w taki sposób, że jest przyspawana bednarka i to jest przewód odprowadzający instalacji odgromowej. Tutaj, jak wiadomo, jest potrzebna zgoda konstruktora. Ciężko na to pytanie cokolwiek odpowiedzieć, nie znając szczegółów konstrukcyjnych budynku, ale na pewno nie może być absolutnie takiej sytuacji, że mamy przyspawaną bednarkę, a reszta elementów połączona drutem wiązałkowym. I a propos instalacji odgromowej pojawia się pytanie odnośnie bednarek i ich układania. Czy teraz bednarkę usytuować nad styropianem, pod styropianem, czy to obojętne? Czy można jakoś odizolować bednarkę od środowiska zewnętrznego? Tutaj koszulka termokurczliwa, czy pomalować warstwą izolacji przeciwwilgociowej? Pomijam dla bednarki nierdzewnej, bo to już wyjaśnione, jeśli chodzi o informację od widza. No to jest pytanie, na które ja nie jestem w stanie teraz jednoznacznie odpowiedzieć. Bo jeżeli będziemy mieć uziom parafundamentowy, no to nie ma tutaj wyjścia. Musimy mieć część tego uziomu prowadzoną pod izolacją. Jeżeli teraz chodzi o sytuację, że mamy wyprowadzenie ze stopy fundamentowej, no to tutaj może być na styropianie, pod styropianem, nie gra to roli. Trzeba pamiętać tu o właściwych przekrojach i brać pod uwagę przyrosty temperatury, jakie mają miejsce podczas przepływu prądu piorunowego. Jeśli chodzi o odizolowywanie od bednarki od środowiska zewnętrznego, dlatego się używa tutaj materiałów, które są odporne na wpływy środowiskowe, aby czegoś takiego uniknąć. Jeśli chodzi o odizolowywanie bednarek od środowiska zewnętrznego, przy użyciu na przykład koszulki termokurczliwej, nie ma tutaj przeciwwskazań, można coś takiego robić. Zetknąłem się z zaleceniem, aby stosować tutaj osłony przed uszkodzeniami mechanicznymi do wysokości dwóch metrów nad poziomem gruntu i do głębokości dwadzieścia centymetrów poniżej poziomu gruntu. Jeżeli chodzi teraz o bednarkę do głównej szyny wyrównawczej, no to tutaj trzeba ją wyprowadzić w, na przykład w jakimś arocie czy w jakiejś rurze osłonowej. Nie może być tak, że to będzie kawałek metalowego płaskownika niczym nie osłoniętego i tak to będzie zainstalowane, bo może być nawet groźba porażenia. I kolejne pytanie, jakie zostało nadesłane, dotyczy stosowania rozłącznika izolacyjnego w sieci T N. Przejście z układu T N C na układ T N C S w rozdzielnicy głównej zgodnie z wymaganiami zakładu energetycznego. Tutaj napisane było w rozdzielni głównej. Rozdzielnica główna, rozdzielnia to jest budynek. I wyłącznik główny, mam na myśli rozłącznik izolacyjny, powinien być typu trzy P czy typu trzy P plus N, a jak się ma do tego zdrowy rozsądek? Oczywiście tutaj pomijamy sytuację, gdzie mamy zasilanie rezerwowe. Nie jest to konieczne w układzie sieci T N, choć mogą być inne sytuacje, gdzie będzie takie coś wymagane i odłączanie wszystkich przewodów czynnych. Ja powiem tak, może być i trzy P, i trzy P plus N. I kolejne pytanie tutaj dotyczyło prowadzenia instalacji natynkowo. Czy jest konieczne stosowanie tak zwanych korytek, tudzież rur elektroinstalacyjnych? Chodzi o prowadzenie tu przewodów na materiałach niepalnych, na przykład kabel wewnętrznej linii zasilającej po ścianach piwnicy, instalacja elektryczna w warsztacie. Jeżeli chodzi o kabel wewnętrznej linii zasilającej, no to pewnie tu chodzi o wprowadzenie wewnętrznej linii zasilającej ziemią. Jest coś takiego dozwolone, jest nawet jeden ze sposobów układania przewodów, gdzie układa się przewody elektryczne na ścianie. Jeżeli chodzi o stosowanie osłon, zależy to przede wszystkim od warunków, jakie panują w pomieszczeniu, gdzie instalacja elektryczna jest układana, i od spodziewanych narażeń. Ważne jest tutaj to, aby przewody nie uległy uszkodzeniu. Jeśli chodzi o warsztat, zdecydowanie lepszym rozwiązaniem byłoby poprowadzenie przewodów elektrycznych w osłonach, no bo wiadomo, w warsztacie pracujemy, różne rzeczy są przekładane, jest ryzyko uszkodzenia przewodów. No w piwnicy, no to zależy gdzie, albo jeżeli na przykład jest ryzyko uszkodzenia tutaj przewodów elektrycznych przez gryzonie, trzeba takie zabezpieczenia stosować. Kolejne pytanie, jakie zostało nadesłane, dotyczy uziemienia do głównej szyny wyrównawczej. Czy można prowadzić tutaj w cudzysłowie gołą bednarkę po ścianie piwnicy?
Czy prowadzić bednarkę w korycie? Nie, to nie jest poprawne rozwiązanie w żadnym wypadku. No, może być tutaj też zagrożenie porażeniowe. Puszka rewizyjna powinna być zainstalowana na ścianie budynku i przewód łączący szynę wyrównawczą z uziomem izolowany powinien być tutaj doprowadzony. Czy trzeba sobie roboty dokładać, jeśli chodzi o tą bednarkę? Roboty nie trzeba sobie tutaj dokładać. Można było uniknąć jej, jakby został wykonany od razu uziom fundamentowy. Pytania do odcinka majowego cyklu pytania i odpowiedzi można nadsyłać na adres e-mailowy zamieszczony w opisie pod filmem z dopiskiem pytania i odpowiedzi. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.